Cześć, witam Was serdecznie. E, dzięki z góry za wszystkie, e, wszystkie komentarze pod ostatnim filmem, e, gdzie pytałem o to, co to jest oraz co to jest. I tak, to jest, jak to nazwał Tomek, któremu dziękuję za komentarz, e, zegar taryfowy, prawdopodobnie do licznika prądu. Taka to oto rzecz, oczywiście starego typu. E, także taki to fant. A to wiatraczek. Wiatraczek kierunkowy made in D D R. Sprawdziłem, działa. Obroty nie są jakieś imponujące, ale działa. Można go ustawić. W różny sposób sobie yy, skierować nadmuch. Także jest bardzo fajny. Tutaj lekkie, lekkie uszkodzenie, ale to już wiadomo, ząb czasu. No i brakuje jednego śmigiełka całego. I tutaj kawałek już uszczerbiony. No jeszcze jednego chyba brakuje. Dobra, powiedzmy, że dwóch brakuje. E, wszystkim dziękuję za komentarze pod poprzednim filmem. E, no i co? Wiatraczek odstawiamy na bok. Niech sobie stoi. A my zobaczmy, co jest w tym oto urządzeniu.
No i co? E, szybko poszło, choć trochę się namęczyłem. E, zatem zważmy sobie, ile ta miedź waży. E, to jakieś tam żelastwo. trzydzieści pięć gram. Policzyć to nawet po trzydzieści złotych, to nam wychodzi sto pięć groszy. No i super. sto pięć groszy mamy taką kulkę. Zagadka się rozwiązała. A jeszcze bym zapomniał, tu mamy blaszki miedziane. Jeszcze dziesięć gram blaszek miedzianych, czyli jeszcze trzydzieści groszy, czyli mamy sto trzydzieści pięć groszy. I super. I wiecie co? Mamy do Was jeszcze jedno pytanie. Nie wiem, czy to widzicie dobrze, czy nie. Zobaczcie na kolor. Zielone? Zielona miedź? Co to może być? Wiecie? Jak wiecie, to piszcie, ja nie mam pojęcia. E, także co? Taki to był typ rozbiórki. E, Was zapraszam na moje pozostałe i przyszłe filmy. I co? Kto jeszcze suba nie dał, to wiecie, co trzeba. No i co? Może jakiś konkurs na pięćset subów byśmy zrobili? Jak myślicie? Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.